Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, jako książę Legionów Niebieskich z Bożej woli przynaglam was do bycia posłusznymi i do wyraźnego widzenia tego, co dzieje się na świecie i w wielkich mocarstwach. Każde z was, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, niech troszczy się o nieustanny wzrost swojej wiary, po to, żebyście nie słabli. Tak wielu jest ludzi, którzy poruszają się w ciemnościach, których aniołowie stróżowie cierpią z powodu głupoty, nieposłuszeństwa, braku miłości bliźniego tych, którzy coraz bardziej przyłączają się do fałszywych ideologii. Otrzymujecie zaproszenia, by żyć duchowością teoretycznie wygodniejszą i zgodną z obecnymi czasami, duchowością modernizmów, a są to wezwania pochodzące od tych, którzy urządzają platformę Antychrysta. Wszystko się zmieni. Musicie być gotowi duchowo i materialnie. I to już teraz. Bardzo ważne zmiany następują w rękach, czy też z rąk ciemiężców i ludzkość cierpi wielkie prześladowanie. Kościół naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa dzieli się jeszcze bardziej, przyjmując modernizmy, które oddalają parafian. Świątynie przestaną być miejscami modlitwy, komunii z naszym Królem i Panem Jezusem Chrystusem i miejscami, w których zbieracie się, by czcić naszą Królową i Matkę. Świątynie zostaną przeznaczone na to, by odbywały się tam wydarzenia światowe, to znaczy świeckie. Modlitw nie będzie słychać i schizma Kościoła będzie dziać się w ukryciu, w dosłownym tłumaczeniu w uśpieniu.
Zmieszanie będzie powszechne. Pewna liczba wytrwa w wierności i będzie iść, w dosłownym tłumaczeniu maszerować, aż do końca, będąc wiernymi. Nasza Królowa i Matka was ochrania. Czuwa uważnie, by strzec was w ostatniej bitwie. Chcecie się zbawić? Oddalcie się od tego, co światowe, wygodne, łatwe, od tego, co szkodzi duszy, ażeby wasz wysiłek wydał owoce życia wiecznego. Środki stosowane przeciwko ludzkości zaostrzają się. Zamęt opanowuje ludzi i wyłaniające się znaki ostrzegają przed oczyszczeniem. Jako ludzkość kierujecie się ku rękom zła, będąc podporządkowanymi. Wy, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, idźcie dalej bez lęku, nie zapominając, że możecie żałować za grzechy aż do ostatniego momentu. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się za miasto Watykan. Cierpienie zbliża się rychło. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się, ażeby Kościół, mistyczne ciało Chrystusa, był wierny naszemu Królowi i Panu Jezusowi Chrystusowi. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się za zachodnie wybrzeże Ameryki Łacińskiej. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się i działajcie w pokoju. Wola Boża ma wszystko przygotowane. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się za Indonezję. Mocno się trzęsie.
Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się i miejcie świadomość, że bramy piekielne nie przemogą Kościoła. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Siły przyrody dalej posuwają się naprzód. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, idźcie dalej bez lęku. Nasza Królowa i Matka czasów ostatecznych chroni was przed złem. Bądźcie godnymi dziećmi Króla, bądźcie godnymi miłości macierzyńskiej Maryi. Módlcie się sercem, miejcie świadomość, że was ochraniamy i nie pozostawimy was bez opieki. Bądźcie ludźmi o szczerym sercu. Działajcie w pokoju. Nie spieszcie się, jako że Przenajświętsza Trójca trzyma w ręku wszystko, co się dzieje. Miłujcie Bożą wolę. Moje legiony was ochraniają. Błogosławią was, umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, moim wysoko wzniesionym mieczem. Święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, Książę Wojska Niebieskiego, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.